Cześć, witajcie, z tej strony Robert. Teraz zapraszam Was do Huawei. W tym filmie skupimy się na P10 i P10 Plus. Natomiast będzie też na pewno film o zegarkach nowych, może również o Honorze 6X, bo coś tam udało mi się troszkę nagrać. Natomiast skupimy się na urządzeniach, które będą najważniejsze, jeżeli chodzi o właśnie markę Huawei na 2017 rok. Wyglądają troszkę inaczej, design się zmienił, bardziej chyba filozoficznie bym powiedział niż estetycznie. Zmieniły się też ceny, bo są, czy planowane są właściwie, bo oficjalnych jeszcze nie ma, mają być trochę wyższe. No i specyfikacja też się zmieniła i to również w tym przypadku na plus. Natomiast skupimy się na początku na P10 5,1 cala Full HD, Gorilla Glass 5 z przodu, zmiana duża, jeżeli chodzi o dół. Tam gdzie mieliśmy zawsze logo Huawei, teraz mamy skaner odcisków palców. On zniknął z tyłu, to jest w ogóle bardzo dziwna sprawa. Jest to takie zagłębienie, jest to taka tafla szkła, to nie jest ruchomy przycisk, więc troszkę bardziej jak w iPhone'ie to wygląda. Czy to fajnie wygląda? Ciężko powiedzieć. Bardzo dużo jest to miejsce, gdzie możemy położyć palec i warto o tym powiedzieć. Nie mamy zwykłych przycisków, przynajmniej nie zauważyłem, żeby można było gdzieś sobie je tam włączyć tak na szybko. W każdym razie ta płytka jest też funkcyjna, w sensie takim, że jedno tapnięcie to jest powrót, podwójne tapnięcie to jest wyjście jako home, więc na pewno można sobie to jakoś pokonfigurować, ale takie rzeczy to odkryjemy sobie później. Aparaty oczywiście z tyłu 2, 20 megapikseli i 12, jeden do monochromatycznych, drugi do zwykłych. Światło 2.2, więc niezbyt niska wartość, tutaj się jakby za dużo nie zmieniło. Warto natomiast wspomnieć o optycznej stabilizacji i hybrydowym autofokusie, więc to jak najbardziej w porządku. Z przodu 8 megapikseli. Jeżeli mówimy o specyfikacji, Kirin 960, Mali G71, 4 GB pamięci RAM i 64 GB wbudowane w to urządzenie z baterią 3200 mAh, więc jest naprawdę całkiem w porządku. Natomiast P10 Plus większy, 5,5 cala i rozdzielczość QHD, więc rzeczywiście już troszkę bardziej pod wiary. 4 GB lub 6 GB pamięci RAM, w zależności od tego, czy mamy 64 GB czy 128. No i ciekawym zabiegiem jest to, że mamy po prostu jaśniejszy aparat tutaj, więc jest dość duże rozróżnienie, bo różnica jest też znaczna z f2.2 na f1.8. Sama bateria 3750 mAh. Zanim przejdziemy do wyglądu, tylko wspomnę, że oczywiście Android 7.0 już na pokładzie i tutaj z nową nakładką EMUI, więc wygląda to jak w Mate 9. Jeżeli nie widzieliście, zapraszam do recenzji. Wypada to naprawdę bardzo fajnie, bo ładny jest ten interfejs już w tej wersji EMUI, więc rzeczywiście to jak najbardziej na plus. Natomiast jeżeli chodzi o design, no z przodu powiem szczerze, że coraz bardziej to urządzenie przypomina trochę iPhone'a. Oczywiście jest ładne, zagięte szkło, to wszystko prezentuje się naprawdę świetnie. Natomiast z tyłu powiem, że zmiany nie poszły chyba w dobrym kierunku. Po pierwsze, jest też rozróżnienie, na przykład biała wersja Wygląda nieco inaczej, bo ten tył jest mocno świecący. Najładniejszy smartfon, jeżeli chodzi o kolorystykę. Albo czarny, albo ten niebieski, bo rzeczywiście niebieski również wypada bardzo, bardzo w porządku. Dziwną sprawą jest to, że niestety odnoszę takie wrażenie, że po prostu mniej podoba mi się ten tył po tych zmianach. Ten pasek u góry jest bardziej odznaczony w porównaniu o P9. No, nie robi na mnie to jakiegoś takiego super wrażenia jak poprzednio. Natomiast warto tutaj wspomnieć o jednej fajnej zmianie, a mianowicie o przyciskach. Przyciski z prawej strony zostały oznaczone w specjalny sposób. Oprócz tego, że mamy sam przycisk wyprofilowany za pomocą faktury, jest on również oznaczony kolorem i to fajnie wygląda. Chyba większość tych modeli ma właśnie oznaczenie takie czerwone. Prezentuje się to całkiem nieźle, to jest taki fajny dodatkowy akcent. Naprawdę sama bryła telefonu jest bardzo ładna, bardzo fajnie się trzyma w dłoni. No więcej będę w stanie powiedzieć w momencie, kiedy je przetestuję. Natomiast mam wrażenie, że ten przeskok między P9 a P10 jest jakiś taki mały, że nie ma tu jakiejś takiej rewolucji. Okej, może idą sprawdzoną drogą, wielu producentów tak robi, natomiast wydaje mi się, że Huawei na ogół rzucał się bardziej troszkę, jeżeli chodzi o te zmiany, żeby były takie bardziej widoczne. Oczywiście tutaj jest dużą zmianą ta zmiana skanera odcisków palców, natomiast nie wiem, czy dobrą, bo ludzie się przyzwyczaili do tego, że w przypadku Huawei właśnie mamy z tyłu ten skaner odcisków palców. Zobaczymy, jak faktycznie konsumenci to odbiorą. Dajcie znać, jak wy to odbieracie, czy wam się bardziej podoba P9 czy P10. Czekam na wasze informacje. Trzymajcie się, no i pozdrawiam, cześć.